Witajcie serdecznie, kochani, w kolejnym odcinku w miksie. A dzisiaj przetestujemy te super linie. Już tutaj są cztery. To tutaj jest sobie te tu. Cztery super linie. 19, 33, 42, 43. Lubię te super linie. Właśnie tą edycję. Premierka. Całkiem fajnie, parasol, czapeczka. Chociaż powiem Wam, że ten miks nie idzie. I tak trochę jestem motel moneta. Ale mówię, taki jest lotto, może jeszcze pięknie zaskoczyć. Tęcza rower. Sakwa wiatrak. Otwiera się nadspodziewanie szybko ta zdrapka. Naprawdę. Cytryna ptak. No, powiem Wam, że aż dziwnie, że ona tak szybko się czyści. Korona kwiat. I mamy linię. Zobaczcie, sakwa, kwiat, moneta. Korona, kwiat. Mówiłam, że ona się szybko tu nam czyści. Super. Gwiazda, księżyc. Leżak, popcorn. Kości piłka. Klapki krab. Arbuz, balony. Arbuz, balony to ja nie widzę. Mamy jedną linię, tu jest 5 zł, ale był księżyc, więc jest druga linia. Zobaczcie, dwie piąteczki. R, zgadza się, jest dyszka. W numerku 19, super.
Zdrapka z numerem 33. No już coś tam włożymy do puli. Rolki cytryna. Ona nam się tak bardzo szybko otwierała i wiedziałam, że może być dobrze. Klapki kości. Słońce. Korona. Na razie nie. Słoń. Popcorn. Słoń. Słoń, popcorn. Dobra. Rower, lody. Lody. Rower, lody. Lody. Księżyc, klucz. Klucz i księżyc. I jest księżyc. Kwiat i leżak. Diament, tęcza. Tęcza z diamentem. Są symbole. Czy coś tu się i w tej? Zobaczymy. Balony, serducho. No to ten krab dałby. A jest czapka z arbuzem i czapka daje linię. Super. No. Ponarzekałam, popcorn był. Łódź i moneta. Moneta z łodzią. I moneta, ale linia jest jedna. Jest to piąteczka, powinno być B. I jest super. Na 20, jest 15. 42. Serducho, klapki. O, klepencje ominięte. Piłka, arbuz. I się fajnie, bo się szybko je drapie. Ja je tak lubię. Powtarzam się, ale powiem Wam, że ta edycja jakoś jest dzwon diament dla mnie udana.
Moneta sakwa. Moneta. Moneta, moneta. Kwiat i motyl. Motyleków widzę. No i czyści się. Kolejna się ładnie czyści. Biedronka, rolki. Biedrona jest, biedroneczka i biedroneczka. Podkowa, słońce. Słońce z podkową i słoneczko. Klucz, balony. Balony, balony. Jeszcze klucz. I tyle. Lody i słoń. To chyba nie ma. To chyba nie ta zdrapka, była biedronka. Dobra. Leżak, parasol. Parasole są. Leżak. Parasol, parasol. Wiatrak, czapka. Chyba nic nie będzie z tego. Ale to i tak nic nie szkodzi. Kolejna super linia. Numer 43. To te dwie były po kolei. Sakwa arbuz. Ogólnie jeszcze będzie w rodzince linii. Ciekawe, jak tam się spisze. Rower tęcza. Dalej nie widzę. Były tylko tutaj na klucz serducho. Nie ma symboli. Parasol łódź. Ale mamy. To już mamy. Cosik z symbolami. Gwiazda klapki. Ponarzekałam. To coś tam. Balony, czapka. Podratują linię. Księżyc motyl. I księżyc motyl dalej je linię. Ale super.
Księżyc i tyle. Kości korona. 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 Kości nie widzę. Kwiat i leżak. Kwiat. Kwiat. Leżak, kwiat. Super. Księżyc był. Piłka, słońce. Piłka. Jest piłka ze słońcem, piłka. I dwa ostatnie rolki popcorn. Rolki są, ale popcornu nie ma. Kochani, jest linia. Arbuz. Był arbuz? Czego zdrapałam? Był arbuz, księżyc i motyl. I piąteczka. Zgadza się, kochani. To dzisiaj na 3 nie spisała się jedna, ale na 20 wpadło 20. Dziesiątka i dwie piątki. No to super linie zgodne z nazwą podreperowały wynik miksem, a mi humor się poprawił. Dobrze, kochani, to ja już się z Wami żegnam. No i do kolejnych miksowatych odcineczków. Pa, pa!